Cześć, dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym odcinku, ale ładne kwiatki, odcinku na tym kanale. Y, idziemy znowu z Mileną na zakupy, bo się chleb skończył i, i parówki, <laughs> ale y, jeszcze będzie niespodzianka później, y, bo, bo idziemy jeszcze po jedną rzecz do Rossmanna. Wiem, że może być troszeczkę głośno, ale jakby patrzcie, patrzcie co kupiłam, Aero, ale to są jakieś batoniki. I jakby, yy, jakby to jest smak mojego dzieciństwa, okej? Tak samo jak maczugi. Maczugi w sklepiku szkolnym to było to. Okej, my już wróciliśmy ze sklepu, mamy loda, ja mam śmietankowego, bo to jest mój ulubiony z czekoladą, a to jest Milena. Milena ma, ona kocha kaktusy, ona, ona bez nich nie dałaby rady. Więc y, sezon na lody jest już otwarty, zapraszam do jedzenia lodów. I możecie mi powiedzieć, jaki jest wasz ulubiony lód. Oglądamy sobie Dom z papieru i y, jakby Milena chciała się pochwalić, <laughs> że ma taką samą lampkę jak oni. I nawet szafę mają takie jak oni. No po prostu, no musiała, no. A teraz się chowa za kocem, no. Na dzisiaj kończymy oglądać już serial i teraz będę sobie już odpoczywać.
W ogóle muszę coś powiedzieć. Nie wiem, tak mnie teraz naszło. Jakby ja, jakby popularne filmy i seriale się nie lubimy. Jakby ja pamiętam, jak ja kiedyś jakby na myśl na przykład o tym, że o, Harry Potter, ktoś ogląda Harry'ego Pottera, to ja miałam takie kolejny. Teraz jestem znowu z tych kolejnych, ale jakby <laughs> chciałam tylko powiedzieć, że jeśli macie jakieś uprzedzenia, to je porzućcie. Ja na przykład miałam uprzedzenie do La Casa de Papel, albo do G and G, albo do Harry'ego Pottera właśnie na przykład. Nie wiem, do różnych innych. I niektóre się naprawdę sprawdzały, ale jednak czasami warto zobaczyć. Ja na przykład się zakocham w serii i będę ją czytać, jak będę miała czas tylko. Więc jakby please, uprzedzenia co do książek, co do filmów, co do jakiejś kategorii filmów, kategorii książek, albo czegoś takiego, to nie, to nie fajne. I mam to z własnego doświadczenia, więc jak coś, to może wam się spodobać, może nie. Ale warto zawsze spróbować, nie?
Drodzy widzowie, jest godzina pierwsza w nocy, ja się zbieram do spania, ale uznałam, że jestem głodna. Idę zjeść parówkę na zimno.